Siema, siema, witam wszystkich. Mam tu coś na koronawirusa. Lekarstwo odpowiednie. Mamy dzisiaj gościa na treningu, młodego widza. Będzie coś dzisiaj ćwiczył, sam jeszcze nie wie co, ale coś pomyślimy. Dobra, trzeba się przygotować i zaczynamy. Dobra, ja lecę z pierwszą seryjką, ale ja to będę dzisiaj mało ważny. Będziemy młodego filmować i jego błędy na filmie się wszystko wychwyci i w komentarzu, jeśli możesz, powiedz młodemu, co robił źle wyciskając. Albo co teraz ja robię źle, też wyciskając. I dobra. Pierwsza seryjka zrobiona. Lecimy zaraz drugą, ale teraz młody. Ściągamy to. Dawaj to na ziemię. Do pięćdziesięciu. Dobra. Tam. Kładź się, ja ci to zapodam. Czekaj, masz rękawiczki. Co by ci w rączki nie było zimno. Zapodamy to młodemu. Dzisiaj zrobi taki trening, że więcej na siłownię już nie przyjdzie. Jutro <laughs> z łóżka nie wstanie. Pasowałoby, żebyś osiem razy tym ruszył. Nie wiem, nie liczę, ale jeszcze raz i wystarczy, myślę. I wystarczy. Ile było?
Sześć.
Sześć razy, troszkę za dużo. Ściągniemy tę piątkę, żebyś tak te osiem razy jeszcze ruszył. Dwie seryjki przynajmniej. Jeśli coś źle zrobił, napisz w komentarzu, a on sobie to przeczyta i już będzie się uczył. Będzie wiedział. Dobra, tyle. Pigułeczka. Jedna, daj rączkę. Pogryź i przepij.
Coś mu dałem, on nie wie co. <laughs> Ja wiem. Za chwilę będzie gryfy łamał. Dobra, lecimy, czekamy na efekty. No i młody pociśnie drugą serię. Jak na oko moje, to tragedii nie ma, sztangą klatę dotyka. Troszkę minimalnie widzę, że ten gryf jeszcze tak lata na boki. Ale wiadomo, to kwestia wprawy. Z czasem to się wyrówna. Dopierdoli ciężaru, to coś z niego będzie, nie? <laughs> Mówi, że kreatyny jeszcze nie bierze, białka nie bierze. Ale ma zamiar zamawiać, to już jest dobry znak. Na pewno mu po dzisiejszym dniu motywacji do tego nie braknie. Nie? No. Dobra, tyle, lecimy dalej. Dobra, lecimy. No i góra. Widać, że początkujący to wszystko jeszcze lata. Ale to jest właśnie kwestia czasu i, i nie będzie latać. Nie styka, jak większość nie styka na górze hantelkami, nie stuka. I dobra, i wystarczy. I opuść na dół powoli. O. Parę lekcji i coś z niego będzie. Trochę waszych porad. Właśnie w komentarzu coś źle, coś źle robi, co dobrze. Niech się młody uczy. Na waszych komentarzach. Dobra, teraz. No i lecimy z ostatnią seryjką młodego. Tym razem zrobimy jedno więcej powtórzenie z moją delikatną pomocą. Żebyś wiedział jutro, gdzie masz cycki. Dobra. Klata zamordowana. I zaraz polecimy ze skosem. Dobra. To młody zrobi rozpiętki tym. O, tak na kciuka sobie zawiesisz. I w ten sposób rozpiętki zrobisz. Tak na kciukach. Dobra. Dawaj.
Tak. No, do góry i na boki. Powoli, powoli, powoli. Powoli. Tak lekko zgięte ręce w łokca, w łokciach. Na razie chwilowo nie mamy rozkręcanych hantelek, bo ostatnio rozwaliłem je i musi sobie radzić tym. Zrobimy hantelki rozkręcane. To wtedy będzie ok. Ale na razie musi sobie radzić tak. Jak ruszy tym dziesięć razy, to już jest dobrze. Tak coś wolniej, jakbyś mógł. O, i góra. I powoli. Góra. O. I teraz na pewno lepiej poczujesz klatę, niż robiąc tak szybko. Jak zrobisz dziesięć razy, to wystarczy. O i super. O i nauka tak trwa. Dobra. No to lecimy ze skosem. Młody poleciał hardkorowo, teraz czas na mnie. Poszło fajnie, dziesięć razy. Coś dołożymy, lecimy dalej. Ale teraz czas na młodego. No to dawaj młody, tak bez cięcia. Ogień. Ile razy wcześniej ruszyłeś?
Dziewięć.
No to teraz też. dziewięć, osiem.
No fajnie też, bo co niektórzy na skosie wyciskając, to hantelki dają i tak, że hantelki idą tu. A młody ma te hantelki tak jak sztanga na skosie, wyżej. Widać dobrze. My nie... I dobra, i wystarczy. I wystarczy, nie katuj się, bo jutro naprawdę kromki chleba <laughs> nie będziesz dał radę wsadzić do, do dzioba. Dobra. No to teraz młodzieńcze. Drogi widzu, tu i góra. Dasz radę? No. Nie dasz rady. Oj, musisz dużo jeszcze trenować. Jeszcze parę wizyt musisz zaliczyć. Dobra. Coś innego trzeba młodemu wymyśleć. Okej. No i mamy alternatywę. Coś, coś z tego będzie kiedyś. Dobra, i tu już wystarczy. I wystarczy. O. Ile powtórzeń zrobiłeś?
Osiem.
No to teraz na drugą rękę osiem. Młodego już się leje. Trening wszedł, kurwa, jak nóż w masło. Dobrze jest. Wielki chłop będzie z niego. Kiedyś. Ryż i kreatyna zrobią robotę. O. No i dobra. I wystarczy. No to młody tak. Bierzesz tak. I w ten sposób. Robiłeś to kiedyś?
Nie.
No to już będziesz robił. Proszę, dawaj. Powoli się nauczy.
Mnie nikt nie uczył. Młodego wy możecie nauczyć. I wystarczy, bo to już walka. I wystarczy. No. A ty mu powiedz jemu, co źle robił w tym ćwiczeniu. No to młody, patrz. W ten sposób. W ten sposób się to robi. A ty mu jeszcze podpowiedz. Dawaj. Tu daj łokcie troszkę. Żeby ten łokieć nie pracował do, do przodu i do tyłu. I staraj się mieć prosto. O tak, coś w tym rodzaju. Dużo nauki przed tobą, ale się nauczymy. Pewnie to za, za duży ciężar ta dycha. Bardziej pełny ruch do góry. Ja tam dobrym nauczycielem nie jestem, ale co mogę, to pomogę. dziesięć razy jak ruszyłeś, wystarczy. Jak było?
Dobrze.
<laughs> Dobrze, dobrze to się okaże. Dobra, lecimy dalej. No i trening zakończony. Jak się młody czujesz?
Ciężko.
Ciężko, no. Nikt nie mówi, że będzie łatwo, ale na pewno będzie warto. Jeśli będziesz konsekwentny w tym, coś tego z ciebie będzie. A jak nie, to nie. To będziesz tylko klates. Ale zobaczymy, czy się nie znudzi, czy na motywacji będzie na tyle, żeby to ciągnąć. Dobra młody, dzięki, że wpadłeś. Wpadnij kiedyś jeszcze. Rób siłownię, ja wpadnę do ciebie. Także fajnie było. O, wpadnij i ty. Będzie fajnie. I tak jak wcześniej wspomniałem, napisz w komentarzu, co młody robił źle, a co robił dobrze. Niech się uczy na waszych wzrokowych właśnie, jakby to powiedzieć, wyszukiwaniach jego błędów. No to komentarz, no to subik, no to łapka w górę i do zobaczyska, do następnego. Cyk.